Witajcie w moim kolejnym poradniku. Dzisiaj skupimy się na tym, w jaki sposób szukać tanich lotów. Na wstępie chcę Wam polecić na pewno stronę Fly for Free. To jest strona, no, forum, wyszukiwarka lotów, z której ja osobiście korzystam najczęściej. Oni mają tam swoje forum i jeżeli szukam jakiegoś lotu, to przede wszystkim można napisać: hej ludzie, nie wiem, szukam lotu w dniach takich i takich, czy możecie coś za, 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 zaproponować. E, przede wszystkim trzeba wiedzieć mniej więcej, jakie są e, loty, żeby nie pisać do ludzi, żeby zrobili za Was na największą e, czarną robotę, no bo również ludzie poświęcają swój czas, tylko po prostu trzeba napisać im, co znaleźliście dotychczas i na przykład chcecie znaleźć coś tańszego. Same forum Fly for Free e, jest bardzo intuicyjne, tam e, macie oddzielne zakładki, gdzie jest, gdzie znalazłem mm, jakiś tani lot albo gdzie szukam taniego lotu. O, oczywiście jest też również wiele innych tematów, to musicie sami zajrzeć, żeby zobaczyć, co Was interesuje. Mm, ale jak szukać, e, bo wiadomo, na Fly for Free możecie napisać post, e, ale jak szukać lotów samemu? Przede wszystkim są dwie wyszukiwarki, znaczy dwóch tanich przewoźników. Na pewno Wizzair jest e, i jest również Ryanair. Jeżeli chodzi o tych dwóch przewoźników, to zawsze w środy po dwudziestej pierwszej trafia nowa partia biletów, tańszych biletów, ale tu trzeba uważać, bo nie można za często wchodzić na dany kierunek, wyszukiwać, patrzeć ceny, dlatego bo oni zauważą w systemie, że było y, wejście e, i mogą te ceny biletów jednak być wyższe, dlatego trzeba uważać. E, proponuję zatem szukać biletów na skyscanner kropka p l, tam możecie wpisać Was interesujący kierunek i oni Wam pokażą, jaka linia lotnicza obsługuje najtań-, najtańsze połączenie e, do Waszej destynacji. Jeżeli znajdziecie tam, że na przykład Wizzair, e, oni Wam zaproponują na tym skyscanner kropka p l, zaproponują Wam jakieś połączenie, oczywiście z możliwością kupienia biletów. Nie kupujcie od razu u nich biletów. Wejdźcie później na stronę Wizzaira bądź Ryanaira, bo zazwyczaj najtańsze będą składaki. To znaczy w jedną stronę lecicie na przykład Wizzairem, wracacie Ryanairem. E, trzeba pamiętać, że najlepiej robić odprawę online, bo wtedy się nic nie płaci, z bagażem podręcznym. E, I co? Wchodzicie na stronę Wizzaira, patrzycie, jakie oni mają opłaty, gdzie można jeszcze na przykład obniżyć cenę biletu, e, bo jeżeli szukacie przez skyscanner kropka p l, to wiadomo, że tam również oni muszą dorzucić jakąś swoją marżę, żeby zarobić, tak? Dlatego najlepiej jest kupować bezpośrednio e, u, czy u Wizzaira, czy u, u, u Ryanaira.
Jeżeli już znajdziecie takie, e, taki przelot, no to wchodzicie, dokonujecie zakupów. Również e, jest taka wyszukiwarka, taki program do wyszukiwania, Azuon się nazywa. E, to jest tylko niestety na Windowsa i jest płatny. Wersja próbna jest bezpłatna. Tam wpisujecie sobie miejscowość, skąd wylatujecie i gdzie chcecie dolecieć i on naprawdę potrafi wyszukać takie połączenie, które będzie bardzo mega tanie. Czasem mega tanie to nie znaczy bezpośrednie. Czasem może być taniej lecieć na przykład z trzema przesiadkami, niż lecieć bezpośrednio gdzieś. Sam osobiście szukam lotów na grudzień gdzieś do Azji. E, mniej więcej wiem, jakie są ceny, ale mam nadzieję, że, że ceny spadną. Mm, tak więc polecam Wam na pewno Fly for Free, stronę i forum. E, również mają Facebooka, polajkujcie. Kolejną stroną to jest strona mleczne podróże kropka p l, e, ale również i loter kropka p l. Te dwie strony, e, nie wiem, oni czerpią pewnie z Fly for Free. Każda z każdej, bo jak zauważyłem na Facebooku, to jedna po drugiej ofert, oferty się pojawiają, tak więc e, najlepiej jest polajkować wszystkie trzy oferty. Oni tam wrzucają na bieżąco informacje, e, jakie linie lotnicze mają wyprzedaże, e, na przykład trzeba pamiętać o środach z lotem. Jeżeli wystarczy, że polajkujecie te trzy strony, oni Wam na bieżąco będą przesyłać newsletter na Facebooka albo y, na maila e, z informacjami, co jest aktualnie w promocji, albo kiedy kupować, albo że na przykład pojawia się jakaś promocja, jakiś składak. Tak więc to są moje sposoby na tanie loty. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, bądź piszcie do mnie na privie. Mam nadzieję, że przyda Wam się to i będzie Wam służyło w celu wyszukiwania jak najtańszych lotów. Tak więc tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym poradniku. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.